Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Ostatnio Wam wrzuciłem taką lekcję o przyimku off, tym off pisanym przez dwa f. Nie mylimy z of. Czytamy to of, jeżeli piszemy przez jedno f. No i okazało się, że ten filmik jest dość popularny, bo to jest ciekawa sprawa. Ludzie specjalnie tego nie czują. Dla mnie też, słuchajcie, czasami to jest trudne. Jeżeli jakiś nauczyciel mówi, że on to wszystko pięknie czuje, to ja po prostu w to nie wierzę. Bo te przyimki, słuchajcie, zawsze działają kierunkowo, a u nas będzie to samo. I dzisiaj chciałem Wam dać kolejne przykłady, a potem jeszcze Wam pokażę, jak to używa native. Stoję, słuchajcie, przed parapetem, który jest brudny tutaj w zimą. Jak jest w ogóle parapet? No niestety trochę utrudnili, bo inaczej jest parapet zewnętrzny, a inaczej jest parapet wewnętrzny tam w środku, akurat u mnie w łazience. Więc to jest window ledge, a tam w środku jest window sill. Uwaga, sill, nie seal, bo seal to wam wyjdzie na przykład foka, seal. No i załóżmy, że tu, no zresztą jest brudny, tak? I to, co wam dawałem przykład ze stołem, tu bym mógł powiedzieć, wziąłem sobie jakąś szmatę, clean it off. Clean it off. A dlaczego właśnie off? No bo jest brud na parapecie i ten brud jest on, tak? On the windowsill. A przeciwieństwem od on jest off. Zresztą tak samo jest na przykład włączać światło, tak? Turn on, turn off. W związku z tym tu właśnie będzie clean off i te paprochy stąd znikają. Tak? Czyli off to jest przeciwieństwo od on. A teraz podejdźmy do samochodu. Otwórzmy bagażnik. Ok. I załóżmy, ten bagażnik jest brudny. Jak jest w ogóle bagażnik? No znowu utrudnione, bo inaczej jest po brytyjsku, a inaczej jest po amerykańsku. Czyli albo mówimy boot, albo trunk. No załóżmy, że użyjemy boot. No i widzę tu też jakieś, powiedzmy, tam paprochy, coś tu jest. I powiem, słuchajcie, nie wiem, wymyj ten bagażnik, tak? I teraz zobaczcie, ten brud, który tu jest, on nie jest na bagażniku, tylko on jest w bagażniku, tak? Coś jest in the boot, in the trunk. W związku z tym teraz szukamy innego przeciwieństwa, tak? Tam było on, i off. A teraz słuchajcie, jest in, no i przeciwieństwem od in, czyli w środku, będzie na zewnątrz, czyli out. Czyli uwaga, jak ja tu powiem posprzątaj w bagażniku, to mogę powiedzieć clean out. Nie off, tylko clean out the boot. To samo będzie na przykład z odkurzaniem. Odkurz bagażnik. I to wam właśnie pokażę, jak używa native speaker, że on użył clean out. Natomiast do stołu, kiedyś widziałem taki filmik, użył właśnie clean off. No bo stół nie jest gdzieś w środku, tak jak bagażnik jest gdzieś tam w środku i cokolwiek jest na stole, to jest właśnie on. No a zmywając ten brud, to będzie off. Więc tak, słuchajcie, działają magicznie te przyimki, tak? A u nas będzie to samo. Wymyj bagażnik, wymyj parapet. No chyba że powiemy coś innego. No pewnie my byśmy pewnie powiedzieli posprzątaj w bagażniku. Może jeszcze kolejne przykłady. Jak będzie wsiąść do samochodu? No będziemy mieć get in, tak? I teraz jak jest wysiąść? Get out. Czyli znowu jest przeciwieństwo. In równa się, znaczy przeciwieństwo out, tak? Natomiast jak powiem na przykład put it on the roof, połóż na dachu, i teraz przeciwieństwem musi być off. Czyli jak powiem weź to z dachu, to powiem take it off. Kolejna, słuchajcie, para przyimków, żeby wam pokazać, jak to działa na zasadzie przeciwieństw. Mam tu jakiś tam magnes, pamiątkę z Chorwacji i mógłbym powiedzieć na przykład zawieź to, nie wiem, na lodówce, tu akurat mam blaszak, to powiem put it up. Put it up on the fridge na przykład. A potem ktoś powie, nie, ściągnij to. Więc teraz szukamy przeciwieństwa od up. A jakie jest przeciwieństwo od up? Down. I powiem take it down. Tylko niestety muszę zmienić czasownik. Było put it up, take it down. Ciuchy jak zakładamy, to wtedy mówimy put on i też zmieniam czasownik na take, tak? Take off, czyli put on. Zakładać ciuchy, take off, ściągać ciuchy. I zobaczcie, że znowu jest przeciwieństwo on i off. Wrócimy może jeszcze na chwilę do wsiadania i wysiadania, bo chcę Wam pokazać kolejną parę na zasadzie przeciwieństw przyimków. Powiedziałem Wam, że wsiadać to jest get in i get out, ale pod warunkiem, że nie dodaję słowo samochód. Po prostu tylko tyle. Get in, na przykład wsiadaj. Ale jeżeli chcę powiedzieć wsiadaj do samochodu, to muszę powiedzieć get into the car. Get into the car. No i teraz przeciwieństwo. No to szukamy teraz przeciwieństwa od into. Przeciwieństwem jest out of.
Czyli jeżeli chcę powiedzieć wysiądź z samochodu, to powiem get out of the car. Ok? Czyli get into the car, get out of the car. Albo krótko get in, get out. Wsiadaj, wysiadaj. Ok, znalazłem te filmiki. Tu macie przykład na właśnie clean off. Clean off the table after dinner. Czyli umyj, zetrzyj stół po obiedzie na kanale 399 English. I posłuchajcie, jak to mówi Sean. Kliknę.
Clean off the table after dinner. So. Clean off the table after dinner. So.
No, on jest Kanadyjczykiem, więc wymowa bardzo amerykańska. Słychać to po obiedzie. Brytyjczyk powie dinner bez ry, a tu mamy dinner. Ok, i teraz jeszcze jeden filmik. Tu, słuchajcie, będziemy mieć clean out właśnie w sprzątaniu bagażnika, to o czym Wam mówiłem na kanale CarWow. I on, słuchajcie, mówił, że w tym Volvo jest gniazdko 12 V i można to użyć do for charging, czyli do ładowania różnych rzeczy mobilnych, zaraz to powie, lub do podłączenia odkurzacza, żeby właśnie posprzątać, i użyję clean out. Posłuchajcie.
Mobile devices or for plugging in a vacuum cleaner. For cleaning out the boot,
Czyli plug in to jest wpiąć do gniazdka. For plugging in, czyli żeby wpiąć, tu zostało samo in, a vacuum cleaner, czyli odkurzacz. For cleaning out, do sprzątania. I widzicie, jest out. Po przyimku musi być ing, dlatego jest właśnie, tutaj jest przyimek for, dlatego jest właśnie ing. Robiliśmy o tym filmik, link Wam wrzucę pod koniec. For cleaning out the boot.
mobile devices or for plugging in a vacuum cleaner. For cleaning out the boot.
Do posprzątania bagażnika. I na sam koniec, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Zobaczcie, że jak sprzątamy lodówkę, też jest clean out, bo sprzątamy w środku, czyli brud jest w środku in, no to przeciwieństwo out. Clean out your fridge. Clean out your fridge day. Nawet nie wiedziałem, że jest dzień sprzątania lodówki 15 listopada. Dzięki, trzymajcie się.